I just hate Christians and I don't want anything to do with church.
Po prostu nienawidziłam chrześcijan i nie chciałam mieć nic wspólnego z Kościołem.
And I want to find my identity in the world.
Chciałam tylko odnaleźć swoją tożsamość w świecie.
The homosexuality, being in the community whenever I was in it, and I'm speaking for myself,
Homoseksualizm sprawia, że jesteś w społeczności. Kiedy w niej byłam, i mówię za siebie, doprowadziło mnie to do alkoholu.
what I went through. It led me to alcohol because I loved going to the bars.
Ponieważ na początku uwielbiałam chodzić do barów, było fajnie, ale wtedy właśnie diabeł łapie mnie w pułapkę.
At first it was fun and everything, but that's when the devil, traps me.
Po prostu czułam się o wiele gorzej.
I just was so ashamed of who I was. And the Christians made it so much worse on the homosexuality community because they would flash signs while you're waiting in line and FAGS, going to hell, and just they were so brutal to us.
A chrześcijanie pogorszyli sytuację w społeczności homoseksualnej. Mówili, pójdziesz do piekła. Byli tak brutalni.
It just grew that the community I was in, we hated, I hated Christians.
Nienawidziłam chrześcijan, nienawidziłam Boga,
I didn't hate God.
ponieważ chrześcijanie byli tacy krytyczni.
I hated Christians because Christians were so judgmental. So it got to where alcohol was just not good enough.
Więc doszło do tego, że alkohol nie był wystarczająco dobry.
The more I started feeling, the more the guilt I was feeling, the alcohol wasn't strong enough.
Im bardziej zaczęłam odczuwać większe poczucie winy, czułam, że alkohol nie był wystarczająco silny.
And as I was drinking too, bad things were happening.
A kiedy piłam, działy się złe rzeczy.
I have had numerous sexual assaults, being passed out, drunk.
Kiedy byłam pijana, miałam wiele napaści na tle seksualnym.
So then each time I was sexually assaulted, it was like, would lead me to drink more and more and more.
Za każdym razem, gdy byłam napastowana, to skłaniało mnie do picia coraz więcej i więcej, a alkohol nie wystarczał.
And then alcohol wasn't enough. And so that's when I ended up I started drugs, pills.
Więc zaczęłam zażywać narkotyki, takie jak kokaina, a później doprowadziło mnie to do heroiny.
I started from Xanax, all these, it led to cocaine, it led to meth, eventually it led to heroin. So there was one night, and it was back in March in 2017, and I was with who I thought was my friend, was drug buddy.
Więc pewnej nocy, było to w marcu 2017 roku. Myślałam, że jestem z moją przyjaciółką, która była moim kumplem od narkotyków.
She was a very bad heroin addict, and I was just dabbling into it, and she gave me a shot in my arm.
Była bardzo zła, uzależniona od heroiny. A ja tylko bawiłam się z nią. Tej nocy dała mi zastrzyk w ramię.
It was that night when I realized
To była ta noc, kiedy zdałam sobie sprawę, jak bardzo jestem pogrążona w ciemności.
just how heavy I was, just how deep I was, just how dark I was, what a dark place it was that I was in. And it wasn't until
Obudziłam się z wodą na mojej twarzy.
after she did it, that all of a sudden I was woken up with water splashing on my face.
Byłam na podłodze w kuchni, obudziłam się, gdy oblała mnie wodą.
I guess apparently I was on the kitchen floor. I woke up with her throwing water on me, and after she was slapping me, and I woke up and I just remember her like, "You're blue, blue, blue," and I was like, oh my gosh, and she's like, you have to get out of here, get out of here.
Uderzała mnie po twarzy, krzycząc: "Jesteś niebieska." Kazała mi się wynosić.
And so I said, I need an ambulance. No, you got to get out of here.
Powiedziałam jej, że potrzebuję karetki, więc ona i jej przyjaciółka próbowały ciągnąć mnie ulicą, a ja powiedziałam, że nie idę.
So her and her friend trying to drag me down the street. And I said, I won't go. And I was trying to fight until you call an ambulance, I won't go.
Próbowałam walczyć, dopóki nie wezwie karetki.
And then I made sure that someone was on the phone with the ambulance. And then as Dragged my body down the worst street in Springfield, Missouri.
Usłyszałam, jak ktoś rozmawia przez telefon z pogotowiem. One porzuciły moje ciało na ulicy, jakbym była śmieciem, a potem zabrały mi wszystko.
They dumped my body like I was a bag of trash. Then they stripped me of everything that they wanted off of my body. It was then that I cried out and I said, Jesus, help me.
Wtedy krzyknęłam: Jezu, pomóż mi.
And then all of a sudden, like, I closed my eyes and it was like the dark, like all of a sudden I closed my eyes, all of a sudden my eyes got like really dark.
Potem zamknęłam oczy. Moje oczy stały się tak bardzo czarne, jak nigdy wcześniej.
It just like blacker than anything we've ever seen on earth.
Nagle poczułam, jakbym spadała.
All of a sudden I felt like I was just
I poczułam chłód, delikatny chłód, spadając, czułam przerażenie.
falling, and I felt like a little bit of a chill, like a little bit of chill. And I was falling. I felt so fearful.
Wszystko było tak ciemne, że nie widziałam własnej ręki przed twarzą.
It was so black, you couldn't see your hand in front of your face. I am feeling it more. I'm feeling more scared than I've ever felt in my life.
Boję się bardziej niż kiedykolwiek w moim życiu.
I just started falling and falling and falling into like darkness as it started to get hotter and hotter and hotter.
Spadam w ciemność, a ta staje się coraz bardziej gęsta.
And all of a sudden, like, it was like I landed like a quicksand.
Wylądowałam na czymś, co przypomina ruchome piaski. Moje oczy zaczynają przyzwyczajać się do ciemności.
All of a sudden my eyes, I felt like my eyes like start adjusting, like when you're trying to wake up, except reality felt more real than I've ever, ever felt in my life.
Rzeczywistość wydawała się realna bardziej niż kiedykolwiek w życiu.
So the first thing I did was I looked up, and when I looked up,
Więc pierwszą rzeczą, którą zrobiłam, to spojrzałam w górę, a kiedy spojrzałam w górę, pomyślałam, że patrzę w niebo.
I thought I was looking at the sky, but it was pure,
Ale to była czysta ciemność, czysta czerń.
pure darkness, pure black.
Ta ciemność raniła moje zmysły, dosłownie atakowała moje zmysły.
It literally hurt your senses. It felt like fiery darts, like literally coming in my eyes, fiery darts hitting all my senses, all my pores, every fiber of my being.
Wszystkie moje pory, każde włókno mojej istoty,
Like it literally hurt so bad just looking in the darkness.
dosłownie wszystko tak bardzo bolało. Bolało samo patrzenie w tą ciemność.
And when I landed, I started looking, and I was like, realized I was like in like a pit, like a cave.
Zaczęłam się rozglądać i zdałam sobie sprawę, że jest to jakiś dół lub jaskinia pełna strachu.
And it was like this cave was just fear.
Natychmiast poczułam strach, jakiego nigdy wcześniej nie znałam.
That fear instantly was like no fear I've ever felt before.
To było tak, jakby nie było tam obecności Boga.
It was like there was no presence of God there. My whole life, I used to struggle with anxiety and panic attacks.
Przez całe moje życie walczyłam z lękiem i z atakami paniki.
The worst panic attack that I've ever had on earth, I would times it by a billion, and it's constant.
Najgorszy atak paniki, jaki kiedykolwiek miałam na ziemi, mnożę go przez bilion i to uczucie tam trwa bez przerwy.
It's constant. It's constant, constant. The fear is constant. The hopelessness, the feeling of, oh my gosh, you know, you're never, ever, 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 ever going to get out.
Beznadzieja, beznadziejne uczucie. O mój Boże, po prostu wiesz, że nigdy, przenigdy nie wydostaniesz się, że utknąłeś.
You are stuck. Like you are never going to get out. When I started focusing on where I was, and I felt like I was about 2 football fields away, and I still felt like an ant to when I looked up and I saw black gates, which looked like they had been like on fire.
Byłam w odległości około 2 boisk piłkarskich, kiedy spojrzałam w górę i zobaczyłam czarne bramy, które wyglądały jak płonące. I były tak złowrogie, to było zło, o którym trudno mówić.
So they were like a charcoal, and they were so, oh, the evil. Oh, Evil. It's so hard to talk about.
To doświadczenie jest naprawdę trudne, ponieważ walczyłam z PTSD z tego powodu.
Talking about this experience is really hard whenever, because I've struggled with PTSD from it, and this is why I'm really speaking about it now, and I'm really trying to keep it together.
I dlatego naprawdę o tym teraz mówię i naprawdę staram się to wytrzymać. Trudno to wyjaśnić,
It's really hard to explain it because you don't realize just how torturous it, how, I mean, you just, it's just torture.
ponieważ nie zdajesz sobie sprawy, jaka to tortura nie czuć obecności Boga.
And not having the presence of God, you know, we have the presence of, even if you don't have God in your life, even if you don't even believe in God, at least we have him on earth, when it's such so different when you're there.
Nawet jeśli nie masz Boga w swoim życiu, nawet jeśli nie wierzysz w Boga, przynajmniej mamy Go na ziemi. To takie inne uczucie, kiedy tam jesteś.
It looked like it was just so big and it was decrepit and like each end, like it would go like that, and each end would have spikes.
To miejsce było duże i zniszczone, wszędzie kolce. Nie musiałam ruszać głową, żeby się rozejrzeć.
It was like I didn't have to move my head to look.
Moja dusza była tak wyczulona.
My soul was so much more sensitive because right now, the human canvas is what's covering our soul.
Naszą duszę okrywa ludzkie płótno.
And the thing is when I was down there, my soul felt so much more sensitive.
Kiedy tam byłam, moja dusza była bardzo wrażliwa.
And it was from there that I looked through. It was like I didn't walk towards the gates.
Patrzyłam w kierunku bram, nie chciałam iść.
But I could see through the gates.
Widziałam, co było za nimi.
It was like a lake.
Wydawało mi się, że widzę jezioro ognia.
It was like a lake of fire, but it was like a big pit, a big, huge pit of love, like fire.
Ponieważ widziałam migoczące światło, jakbym widziała płomienie.
However, it was like I couldn't see the flames. I just saw the shimmering light, because the shimmering light looked as if like the pit was so deep that you couldn't see the flames.
Dół był tak głęboki, że nie można było zobaczyć płomieni.
It was just, I had no idea how deep it would be.
Ale twoja dusza będzie wiedziała, że jesteś w piekle.
Even if you don't even believe in God, your soul will know. Your soul will know that you're in hell. And I was in hell.
Wtedy zaczęłam patrzeć w dół, utknęłam.
It was then I started looking down because I was stuck. I felt like I was in quicksand. So I started looking around, and I started noticing like it was like waves of like clay.
Czułam się jak na ruchomych piaskach. Rozglądałam się i zauważyłam, że było to jak różowa glina.
It was like pink, like a salmon colored clay. I felt like I was in like the core of the earth or something, because I felt like there was just absolutely no way you could get out.
Czułam się, jakbym była w środku ziemi, bo czułam, że absolutnie nie ma mowy, abym mogła wydostać się.
And as on top of the fear, on top of the hopelessness, on top of feeling alone, on top of feeling stuck, my mind all of a sudden started replaying.
Na samym szczycie strachu, beznadziejności i samotności zaczęłam w umyśle odtwarzać całe moje życie, każdy grzech, który popełniłam.
I started replaying my life, replaying every sin that I have done.
Przeżywam go ciągle i jest tak głośny.
You relive it constantly, and it's so loud. You relive the feelings, your feelings.
Doświadczasz tego wszystkiego na nowo.
And the one that stuck in my mind the most was my mama.
W mojej głowie najbardziej utkwiła mi moja mama.
<laughs> That's why I call her my mom. She's my mama.
Moja mama jest wojownikiem modlitwy.
And my mama she's a prayer warrior.
Modliła się za mnie, abym wyszła z tego stylu życia.
And she's been praying for me all these years to get out of this lifestyle and to get out away from drugs.
I będąc tam w piekle, słyszałam ją, jak mówiła:
And it was like when I was in hell, I could hear her, "Oh, Lisa, I wish you would listen and just come back to Jesus."
Lisa, chciałabym, abyś wróciła do Jezusa.
And that's when all of a sudden I said, I wish I would have listened.
Posłuchaj, po prostu wróć do Jezusa. I wtedy nagle powiedziałam, że chcę, aby to się skończyło. I nagle moje ciało zapłonęło, moja dusza zapłonęła.
And all of a sudden my body set on fire, my soul set on fire. And when my soul set on fire, it was so Much hotter, because I used to have problems like cutting and burning myself because I hated myself.
Kiedy moja dusza płonęła, było o wiele goręcej. Kiedyś miałam problemy, okaleczałam się, ponieważ nienawidziłam siebie i wszystkie te okaleczenia są niczym, gdy twoja dusza płonie.
I know burns and stuff, and there is nothing like your soul being on fire. It hurts so bad.
To boli tak bardzo, nie potrafię tego wyjaśnić, nie ma sposobu na wyjaśnienie tych tortur.
Like you're just, it's not, you can't even explain it. You can't even explain it. There is no way to explain the torture. Like I could hear myself screaming in my head.
Krzyczę w mojej głowie, to tak jakby ktoś założył mi słuchawki i zaczął krzyczeć tak głośno.
The thoughts were like if you put some headphones on or whatever in your ears and you were to like scream as loud as you can, it's like a billion times louder than that is what your thoughts.
Miliard razy głośniej niż twoje myśli. Jesteś sam w swoich grzechach.
You're alone in your thoughts. You're alone in your sins. It's replaying over and over on top of fear, on top of hopelessness, on top of fire, hotter than you can ever imagine.
Odtwarza się to w kółko, gdy czujesz największy strach, beznadzieję i gorąco ognia, którego nie potrafisz sobie wyobrazić.
I wouldn't wish hell on my worst enemy. <laughs> And that's what I'm trying.
Nie życzyłabym piekła mojemu najgorszemu wrogowi.
That's the whole reason why I'm trying to tell this world. <laughs>
To powód, dla którego próbuję powiedzieć, że ten świat mówi, że nie ma piekła.
Is because there is truly a hell. And it's so horrible.
To takie straszne. Nie chcę, aby ktokolwiek tam odszedł.
And I don't want anyone to go if you don't believe in God.
Nie wierzysz w Boga.
Oh, please ask Jesus into your heart and save you.
Proszę cię, przyjmij Jezusa do swojego serca, uratuje cię.
If you do know God, oh, repent right now.
Jeśli znasz Boga, pokutuj, proś o przebaczenie.
Ask for forgiveness. You never know when you're going to die.
Nigdy nie wiesz, kiedy umrzesz, nie wiesz, kiedy wróci Jezus.
You never know when Jesus is going to come. You never know. And it was then it got hotter and hotter and hotter.
Wtedy zrobiło się bardzo gorąco.
And I like my teeth were just gnashing.
Moje zęby zgrzytały.
They were gnashing, and I could feel like my teeth just breaking over and over.
Czułam, jak moje zęby pękają. Szczęka była tak mocno zaciśnięta.
And your jaw's locked, and you're screaming in your mind.
Krzyczałam w moim umyśle.
There's no water. There's no water.
Tam nie ma wody.
You feel as if your mouth is dry or your soul's dry.
Czujesz, że masz suche usta. Twoja dusza jest wysuszona.
Your soul's so dry. If only I just had a drop of water.
Dusze są tak wysuszone. Gdybym miała tylko kroplę wody na języku, poczułabym ulgę.
If only I just have a drop of water on my tongue, I would feel some kind of relief. It was then that all of a sudden the screaming continued.
Ciągły krzyk, płacz i cierpienie. Myślisz o tym, kiedy płaczesz.
It's just constant crying, constant misery. You think about the time you cry, like the worst pain you've ever felt in your heart, like emotional pain.
To jest najgorszy ból, jaki kiedykolwiek czułeś.
You're crying and heaving a billion times worse.
To uczucie jest miliard razy gorsze niż jakakolwiek negatywna rzecz w twoim życiu.
When I say a billion times worse, I really mean it's a billion times worse than any negative thing.
Poczujesz to w piekle.
Every negative thing you've ever felt in your whole life, you will feel in hell.
Krzyczałam, zgrzytałam zębami i żałowałam. Nie znasz tego strachu, poczucia beznadziejności.
And you will feel it a billion times. And you will feel it forever and ever and ever and ever and ever. As I was screaming, as I was gnashing my teeth, as I was wishing, the fear, the hope, hopelessness, everything. All of a sudden, I was just like, Jesus, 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 help me, Jesus, Jesus, save me.
I wtedy zawołałam: Jezu, pomóż mi, Jezu, uratuj mnie.
As I cried out to Jesus.
I natychmiast zostałam wyrwana z tych płomieni i byłam w karetce.
Immediately, I was ripped from those flames, and all of a sudden I was in an ambulance, like still felt on fire.
Nadal czułam, że płonę i krzyczę w karetce.
And I was screaming in the ambulance. I looked and I saw a paramedic.
Spojrzałam i zobaczyłam sanitariuszkę.
Didn't really know where I was at or what was going on.
Nie wiedziałam, gdzie jestem i co się dzieje.
I was very confused. But I saw the kindness in her eyes and realized all of a sudden, like, wait a minute, I'm not in hell anymore.
Byłam tak zdezorientowana. Zdałam sobie sprawę, że nie jestem już w piekle, nie płonę.
<laughs> She was like, you're not on fire.
Ona też nie płonęła, powiedziała.
She was like, you're not on fire. And she was like, you're okay, honey.
Już dobrze, w porządku, kochanie.
And I was like, please, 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 I don't want to go back there.
Prosiłam, proszę, nie chcę tam wracać. Jezu, nie pozwól mi tam wrócić.
Jesus, please don't let me go back there.
Jezu, wybacz mi moje grzechy.
Jesus, please forgive me of all my sins. Jesus, I don't want to go back there.
Nie chcę tam wracać, Jezu.
Jesus, Jesus, Jesus. The look on her face, if I could have, like, if I could really, like, it was like her eyes were really big, and it was kind of like she was just staring at me like, <laughs> I don't know if she's ever seen anything like that before.
I gdybym mogła opisać wyraz jej twarzy, to jej oczy były naprawdę duże. Patrzyła na mnie, jakby nigdy wcześniej nie widziała czegoś takiego.
But the reason why, you know, I've got to tell you, the reason why I am speaking about my testimony is because I am a living, walking, breathing testimony of God's amazing grace, redemption.
Powodem, dla którego mówię o moim świadectwie, jest to, że jestem żywym, chodzącym świadectwem niesamowitej Bożej łaski. Od 2 lat jestem całkowicie wolna od narkotyków i alkoholu.
He has delivered me completely of drugs and alcohol for over 2 years now.
Stało się to w 2017 roku.
After this happened in 2017, I was like, never did heroin again.
Nigdy więcej nie wzięłam heroiny.
But I was still shedding off one by one the drugs, because I was taking so many drugs, each letting down, the Lord was helping me with each drug, putting down each drug.
Rzucałam narkotyki jeden po drugim. Brałam ich tak wiele. Pan pomagał mi z każdym narkotykiem.
So it was like it was a transformation.
To było jak transformacja.
It was like, you feel the Holy Spirit, just, okay, it's time to put that away.
To było uczucie, że działa w tobie Duch Święty, którego znasz, i nadszedł czas, aby to odłożyć, bo wygląda na to, że kochasz Jezusa za to, co dla ciebie zrobił.
And I'm like, oh, what do you know I want? No, it's time to put it away. Okay. And you love Jesus so much for what he did for you that <laughs> you just want to do whatever you can for him.
Po prostu chcesz robić, co możesz dla innych.
So you're like, okay, Jesus, I will.
Mówisz coś w stylu: w porządku, Jezu, zrobię to.
<laughs> I have a relationship today with Jesus Christ.
Mam dzisiaj relację z Jezusem Chrystusem.
I didn't transform overnight after that experience.
Po tym doświadczeniu nie zmieniłam się z dnia na dzień.
I had a lot of near-death experiences, and the Lord saved me.
Miałam wiele doświadczeń z pogranicza śmierci.
He saved me from it all.
I Pan mnie uratował.
And as far as the Lord has delivered me, like literally take away all same-sex attraction, like desires away since 2017.
Uratował mnie od wszystkiego. Dosłownie zabrał wszystkie pociągi seksualne do tej samej płci.
It was as if he was just, I was shedding off the old me, like a cocoon, and you're, the Lord's working on me, and then you eventually come out like a butterfly.
To było uczucie, jakbym zrzucała z siebie starego mnie, jak kokon. Pracował nade mną. Tak działa Pan.
That's how the Lord works.
Tak działa Jezus.
That's how Jesus works. And I've come here not to
Przychodzę tutaj, aby nie robić nic poza chwałą Jezusa.
do anything except for glorify the name of Jesus. You're never too far deep. You're never too far deep.
Nigdy nie jesteś za daleko, nigdy nie jest za późno.
I was trying to get off of meth, and I was an IV addict of meth, and it took me a year.
Byłam bardzo uzależniona. Zajęło mi rok, żeby z tego wyjść.
I overdosed, and that was when I was like, God was like, this is it.
Nie mogłam przestać.
You stop now or else.
Więc mówiłam: Panie, potrzebuję Cię, abyś mi pomógł.
That's when I was like, okay, Lord, I need you to help me. And he has, and just because, I've got good days, I've got bad days. Nobody's too far gone. As long as you have breath in you right now, you're not watching this just by chance.
Nie oglądasz tego przez przypadek. Oglądasz to, ponieważ Pan, którego znasz, poprowadził cię do tego, albo masz pragnienie życia z Bogiem.
You're watching this either because the Lord has guided you to this. Either you're living in a lifestyle that you don't want to be in.
Nie czułam już pociągu do kobiet.
God delivered me from it. I don't have any desires for women at all. To me, they all are like sisters.
Wszystkie są dla mnie siostrami.
It's a sisterly love. It's completely different. At one point I was like, okay, I don't like women anymore.
Ale wciąż nienawidziłam mężczyzn.
It's like, ew, it's gross, but I hated men. But the Lord had slowly started healing my heart from all the sexual abuse and molestation, from my hatred towards men.
Ale Pan powoli zaczął uzdrawiać moje serce z wszystkich nadużyć seksualnych i molestowania
And then it was like slowly I started like, my eyes started kind of like, ooh, that guy's cute.
i z mojej nienawiści do mężczyzn. A potem było tak, jakbym powoli zaczęła dostrzegać mężczyzn.
Whoa, oh my goodness, I'm not <laughs> used to that. So it was kind of like, it's been an amazing journey with Jesus.
Wiesz, nie mogę się wciąż do tego przyzwyczaić. To była jakby niesamowita podróż z Jezusem.
And if there's any family that are watching this, I just want you to know that if you have any family that are on drugs or in this lifestyle that I've lived at all, that there's hope.
I jeśli jest jakaś rodzina, która to ogląda, jeśli jesteś rodziną, która jest w narkotykach lub żyjesz tym stylem życia, to jest nadzieja. Jeśli się modlisz, jeśli jesteś mamą, jeśli jesteś kimkolwiek, bratem, siostrą, miałam modlącą się babcię.
If you're praying, if you're a mom, if you're whatever it is, if it brother, sister, my dad, my grandma, I had a praying grandma.
Wszystkie jej modlitwy zostały wysłuchane.
All those prayers worked. All those prayers worked. I mean, I was at the gates of hell.
Mam na myśli to, że byłam u bram piekła.
I'm able, over 4.5 years, I'm able to finally speak about it.
Jestem w stanie w końcu o tym opowiedzieć. Jest mi trochę trudno o tym mówić.
It's kind of hard to go back there once you've been delivered and you don't have that fear anymore, because you know when you ask Jesus into your heart and you ask for his forgiveness and you just confess him Lord in your life, it's just that simple.
Ale kiedy zostaniesz uwolniony i nie masz już tego strachu, ponieważ przyjęłaś do serca Jezusa i prosisz Go o przebaczenie, po prostu wyznajesz Go w swoim życiu. To takie proste.
It's just that simple. For God so loved the world that he gave his only begotten son, which is Jesus, that whosoever believes in him shall not perish, but have everlasting life.
Bo Bóg tak umiłował świat, że dał swojego jednorodzonego Syna Jezusa, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Wszystko, czego potrzebujesz, to Jezus, który mnie uratował.
And that's all it takes. That's all it takes. Just Jesus saves me. Jesus saved me. And I went through literally hell and back to realize how easy that was.
Przeszłam dosłownie przez piekło i z powrotem, aby zdać sobie sprawę, jakie to było łatwe.
That's all I needed to do was say, Jesus, save me.
Wszystko, czego potrzebowałam, to powiedzieć: Jezu, uratuj mnie.
Anyone who knows me knows that love being alive.
Każdy, kto mnie zna, wie, że mam żywą miłość, mam radość w Panu i to jest moją siłą.
<laughs> I've got the joy of the Lord. That is my strength. I just hope my story of what God has done for me will help give you hope.
Mam nadzieję, że moja historia o tym, co Bóg dla mnie zrobił, pomoże Ci i da Ci nadzieję.
And if you're feeling suicidal right now, ask Jesus to save you.
A jeśli masz myśli samobójcze, proś Jezusa, aby Cię ocalił.
I've been there. And if you're a crying mother right now, your prayers are being heard.
Jeśli jesteś teraz płaczącą matką, Twoje modlitwy są usłyszane, jest nadzieja.
There's hope. I hope whoever watches this will really see just how good my Jesus is.
Mam nadzieję, że ktokolwiek to ogląda, naprawdę widzi, jak dobry jest mój Jezus.
<laughs> I just Praise him and I glorify him.
Po prostu Go chwalę i wychwalam Go.
I am not turning back.
Nie zawracam.
I've come too far.
Jestem za daleko, żeby oglądać się za siebie, więc to jest moja historia i tu się nie kończy.
<laughs> So that is my story, and I'll end there.
Dziękuję.
Thank you.